Dzień dobry, kochani, witam was serdecznie w tę majóweczkę, bo majówka się jeszcze nie skończyła, dla niektórych dopiero się zaczyna. Piątek, godzina szesnasta, piętnasta właściwie nawet, papierki wracają po dwutygodniowej przerwie.
No to jak to się nie skończyło? To ciągnie się przez tydzień?
No tak, bo wiesz co, ludzie wzięli sobie wolne też.
Od... Na tydzień?
No skoro się majówka, jakby teoretycznie trzeciego maja mamy w środę, to ten czwartek, piątek jeszcze można tak przeboleć trochę, nie? W pracy. Więc dalej jest grill grany. Grill u... jak się nazywał? U Gawrona. Grill u Gawrona, jak to śpiewał Białas. To jest grill u Gawrona, e, bo i bania u cygana.
No właśnie chciałam powiedzieć, że chyba to bania u cygana, no.
<laughs> Tak to brzmi. Dzisiaj nie będzie bani u cygana, nie było nas przez tydzień. E, e, znaczy w zeszłym tygodniu nas po prostu nie było.
Nie byliśmy na baniu cygana też, chciałabym tutaj zaznaczyć, żeby nie było niedomówień.
Nie byliśmy na bani u cygana. Za to na bani było sporo osób, podejrzewam, z naszych dzisiejszych newsów, a oto one.
Murcix i kupione wyświetlenia.
Caroline Derpieński oszustką.
Zegarek Dubiela za pół melona?
Dawid Kwiatkowski odchodzi z T V P. Słuchajcie, nie działo się jakoś tak specjalnie dużo, chcemy jednak tak trochę aktualniej być niż byliśmy. Znaczy, w sensie zawsze staramy się być, ale <laughs> żeby było aktualnie, żebyśmy nie robili newsów sprzed dwóch tygodni, e, które, które się tam gdzieś tam zadziały.
Właśnie nie wiem, co ty mówisz?
Ale tam zadziały się jeszcze jakieś rzeczy. Tam było z żurnalistą, e, znaczy to samo właściwie co rok wcześniej.
Tak, no to samo, natomiast wiesz, to nadal pozostaje niewyjaśnione i, i, no i dzieje się. Ja myślę, że ja bym jeszcze zaczekała na, na jakieś ruchy i, i dopiero wtedy i dopiero wtedy zobaczyła, co tam się będzie działo.
Myślę, że tam nie będzie ruchów. Myślę, że tam ruchów nie będzie, szczerze mówiąc.
No i jeszcze nie, nie omawialiśmy y, prawo, prawa Marcina.
Z jego strony. Prawa Marcina nie omawialiśmy.
Tak.
Tak, rzeczywiście prawo Marcina i sędzia Anna Maria Wesołowska. On dzisiaj, chyba jak my to właśnie, jak my to nagrywamy, to on dzisiaj będzie wrzucał film związany z tym, więc możemy tylko pokrótce powiedzieć, że sędzia Anna Maria Wesołowska, która, jak się okazało, jest prawdziwą sędziną, sędzią, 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 nie sędziną, sędzią.
Tak. Sędzią. Ty tak mówisz sędzina, ale to nie.
Tak, to jest żona sędziego.
To żona.
Jest prawdziwą, prawdziwym, prawdziwą sędzią, jest sędzia Anna Maria Wesołowska. I, i, I co ona mu powiedziała? Powiedziała mu, że on propaguje,
Że, że przez niego dzieci się uzależniają od telefonów.
tak, że to jest jego wina. To jest tylko jego wina.
Bo on pozwala dzieciom na oglądanie rzeczy podczas lekcji, a tak nie wolno.
On pozwala. To, to też jest dobre, że to on pozwala, że to prawo Marcina pozwolił. Nie szkoła, nie rodzice, nie, nie ktokolwiek inny.
No właśnie szkoła zabrania. Ty nie wiesz chyba, o co chodzi.
Ale nie no, wiem o co chodzi. Wiem, że szkoła zabrania, tylko no, szkoła zabrania i Marcin, sprawa Marcina mówi, że szkoła nie może teoretycznie zabronić tego.
Tak, że to, że to jest wbrew prawu.
I, i jasne. Tak samo możesz, możesz kupować energetyki. To nie jest tak, że on nawołuje do tego, żeby to robić, tylko on mówi, jakie jest prawo, jak to wygląda. To jest kwestia zmiany prawa i to prawo powinno zostać zmienione. Powinno to zostać w jakiś sposób podniesione, znaczy nie podniesione, tylko, Jezu, znowelizowane.
A ja uważam, że dzieci nie powinny korzystać z telefonów na lekcjach.
No i właśnie o tym mówię.
No.
No i tak, no i właśnie o tym mówię. Właśnie to powiedziałem.
A, że powinno to pozostać podciągnięte w tę stronę.
Tak, powinno zostać znowelizowane to prawo, żeby było uwzględniony ten punkt, żeby potem prawo Marcina mógł nagrać film, że nie możesz <laughs> korzystać ze swojego telefonu podczas lekcji i tyle, no.
Okej, no tak, tak, tak. Tak.
E, więc tak powinno być, bo ja też widzę te TikToki w, tych dzieciaków, gdzie robią live'y podczas lekcji.
Ale w ogóle też często jest jakieś upokarzanie nauczycieli. Nie, już nie mówiąc o tym, że jest zamęt i nikt nie słucha tego, co się dzieje na lekcji.
No oczywiście, że tak.
E, I ja, mi by to nawet nie odpowiadało z punktu osoby uczącej się. To znaczy wkurzałoby mnie, jakby in, inni robili po prostu zamieszanie.
No tak, bo by ciebie dekoncentrowali, a potem ty byś im zwróciła uwagę i ty byś dostała uwagę do dziennika, bo nauczyciel by zobaczył, że ty gadasz.
Tak. Tak bywało u Tymona.
No właśnie, tak bywało u Tymona, bywa u Tymona.
W szkole, że jakieś dziecko zwraca innym dzieciom uwagę, żeby były ciszej i dostaje również uwagę.
Tak, to prawda. Więc dlatego ja w tym wypadku uważam, że Anna Maria Wesołowska pierdoli po prostu trochę jak potłuczona, yy, zwalając winę na prawo Marcina, yy, gdzie ja też nie popieram tego, żeby mówić, znaczy inaczej, znaj swoje prawa, oczywiście, ale też nie wykorzystuj ich nagminnie, bo nie bądź takim, wiesz, cwaniakiem, bo to się może dla ciebie źle skończyć. Yy, a prawo jest takie i to jest kwestia tego prawa, że należy je zmienić i, i wtedy dopiero będą jakieś efekty, a nie najeżdżać na jakiegoś twórcę, który po prostu mówi, jaki jest, jaki jest stan faktyczny. No, więc mieliśmy o prawie Marcina <laughs> nie mówić, bo nie uwzględniliśmy tego w tematach, a jednak powiedzieliśmy. Ja jestem ciekaw, bo on właśnie odpowiada dzisiaj sędzi Annie Marii Wesołowskiej. Jestem ciekaw, co, co też odpowie ten prawo Marcina. Mi, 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 mi.
Pewno, no, to będzie ta odpowiedź.
Ciekawe, jak to będzie w przypadku Marcina Dubiela, yy, który się teraz nic nie robi, tylko wybiela i w zegarki drogie ubiera.
Wybiela się?
No, znaczy nie, chyba się nie wybiera, chyba jeszcze nie zdążył zabrać głosu na ten temat, czy zabrał.
Chyba jeszcze... Ale w sprawie zegarka?
W sprawie zegarka za pół miliona złotych, moi drodzy.
Chyba, chyba jeszcze nie zabierał głosu w tym temacie. Przynajmniej mi się nigdzie nie rzuciło w oczy, żeby się wypowiadał.
Ten zegarek kosztuje tyle, co ubrania Oli.
No właśnie nie kosztuje ponoć tyle, bo <laughs> podobno przepłacił. Podobno przepłacił.
Tak, przepłacił, co mu y, wypunktował. Znaczy w ogóle y, o czym mowa, bo tutaj widzowie mogą nie wiedzieć.
O zegarku Rolex.
Y, znaczy w ogóle, wiesz co, ludzie, y, nasi widzowie pewnie nie są raczej przyzwyczajeni do tego, żeby kupować zegarki za pół miliona, chyba że ktoś jest z was przyzwyczajony, to bardzo przepraszam.
No.
Natomiast no ja sam nie jestem przyzwyczajony do tego, żeby kupować zegarki za pół miliona złotych. Zresztą dla mnie to jest jakaś kurwa totalnie abstrakcja, że zegarek może tyle kosztować. Ja wiem, że to są niesamowite mechanizmy w środku i nie do zajebania i można sterować światem za ich pomocą, a potem sprzedać, jak na przykład rozbijecie się na bezludnej wyspie i będzie tam tylko jedna babka, która zarządzała toaletami, ale ona będzie miała paluszki i ona będzie mogła was przenocować, no to wtedy można dać jej zegarek. To oczywiście był film w trójkącie, jakby ktoś nie widział, to, to zapraszam bardzo do zobaczenia, bo jest to bardzo dobry film. Ciekaw jestem, jak zachowałby się Marcin Dubiel na takiej bezludnej wyspie z takim zegarkiem za pół bańki. Otóż, no Marcin Dubiel
Upolowałby nim rybę.
upolowałby nim rybę. No może to są takie zegarki, które polują, e, e, polują same na ryby.
Wskazówkami można kogoś zaćkać.
W każdym razie Marcin napisał, że kupił zegarek za pięćset tysięcy złotych. Bardzo się cieszy. <laughs> Jest wam wdzięczny, w sensie widzom, bo nie mógłbym sobie na to pozwolić, gdyby nie fakt, że śledzicie mnie i wspieracie już tyle czasu.
To przez was on wydał te pięćset tysięcy na zegarek. Pamiętajcie o tym.
To prawda. Pieniądze na moim koncie i tak nie są bezpieczne przez uzależnienie od kupowania butów. Jeden zegarek został mi skradziony rok temu, więc tym razem będę go trzymał w banku. To też, znaczy wiadomo, że on to traktuje jako inwestycję. Natomiast Jakub Rozkosz, czyli znawca mody męskiej, zegarków i motoryzacji, yy, odpowiedział mu, że...
A, ale on go kupił przede wszystkim używanego.
No. Tak, no i właśnie Jakub Rozkosz pisze o, o tym, że po co robić takie rzeczy? Marcin Dubiel próbuje nam dzisiaj powiedzieć, że kupił Daytonę za pół miliona złotych. Jeżeli zapłacił za ten zegarek pół miliona, to cholernie przepłacił. Jeśli przepłacił aż tak, w co nie wierzę, to nie ma przecież mowy o zegarku inwestycyjnym. Sprawdzanie ceny zajmuje trzydzieści sekund, nie jest to tajemna wiedza. Lata świetne upłyną, zanim ten zegarek odrobi stratę. Poza tym kupowanie na wtórnym to nie jest raczej najlepszy pomysł, jeśli chcemy mówić o udanej inwestycji. Retail lub ewentualnie najniższa cena z rynku wtórnego ma sens wówczas. A to nie jest no najniższa cena z rynku wtórnego. Być może tu chodzi o to, że to dobrze wygląda w, w poście, dobrze to wygląda w filmie. Jeżeli wpisujesz, że kupiłem zegarek za pół miliona złotych, to może spowodować, że kilku trzynastolatków obsra sobie pantalony.
No to pytanie, czy naprawdę tyle zapłacił, czy jest to tylko yy, tytuł?
Może, może to być chwyt marketingowy, jakby, gdzie okaże się potem, że kosztował sto tysięcy ten zegarek, po to, żeby to była rzeczywiście inwestycja jakaś. Eee,
Z tym, że no jest to rynek wtórny, to nie jest już...
Tak, ale z rynku wtórnego, tak jak ten Jakub Rozkosz powiedział, że najniższa cena to jest jednak inwestycja, jeżeli to jest najniższa cena.
Mhm. Mhm.
Natomiast no, on twierdzi, że, że nie jest, no, że przepłacił. Jak jest, to wiemy, to zabierze tylko Marcin Dubiel do grobu tę tajemnicę, albo jego syn ten z Kenii, co go adoptował.
Tak a propos Rolexów, ale to już opowiadałam chyba tę historię, że znajomy mojej mamy z Rolexem ma, ro, ma Rolexy, ale nie nosi ich, trzyma je właśnie w takim skarbcu swoim i nosi podróby tych Rolexów, które są robione tak jeden do jeden.
No. Tak.
Są takie podróby, jakie możecie gdzieś kupić, nie wiem, u typa na plaży albo który handluje właśnie, wiecie, Louis Vuitton i Rolex, nie?
No tak.
No, więc jest to dosyć, dosyć zabawne.
To jest trochę na takiej zasadzie, że jeżeli kupiłeś kiedyś płytę jakiegoś zespołu, to możesz potem nielegalnie ściągać ich piosenki.
Bo przecież kupiłeś tę płytę kiedyś, nie? Więc...
No słuchaj, za tyle hajsu, jak kupiłeś zegarek, to przecież co im to robi za różnicę, jak kupisz podróbę?
No dokładnie. Zawsze można ten hajs wydać na wyświetlenia na YouTubie.
Mhm.
Jak to niektórzy twierdzą, że zrobiła Murcix w swoim jakimś jednym z ostatnich filmów. Doszli do tego, że to nie był przypadek, to co się stało, ponieważ wyświetliła im się reklama jej filmu przed jakimś filmem. Czyli to oznacza, że został ten film dopalony i pojawia się po prostu, żeby były większe wyświetlenia. Tylko że ja się zastanawiam, o co to całe oburzenie. To nie jest nic nielegalnego, to jest, to jest narzędzie, które YouTube ma w sobie, które YouTube ci daje.
Nie.
Chcesz dopłacać do swoich filmów, czy też chcesz, żeby jakaś firma dopłaciła do twoich fil- filmów, żeby zarek- filmów, żeby zareklamować produkt? No to, to nie jest nic nielegalnego w tym wypadku.
Co więcej, niektóre firmy już negocjują na poziomie właśnie negocjacji umów, że y, chciałyby dopalić film czy też post na Instagramie swoimi pieniędzmi po to, żeby to miało większe zasięgi. Bardzo często, y, przynajmniej tak było mówione, ja nie wiem, na ile to teraz się sprawdza, dlatego że z tym algorytmem to to jest jedna wielka niewiadoma, ale było przez jakiś czas mówione o tym, że dopalanie filmów, czy dopalanie, czy dopalanie postów, zdjęć i tak dalej, no niestety zaniża na jakiś czas zasięgi kolejnych postów czy filmów.
Nigdy nie wiadomo, no. Bo to jest trochę jak z bandytą w szkole, który zabiera ci śniadanie i ty mu dajesz to śniadanie, to następnym razem chce śniadanie i pięć złotych.
Tak. No, więc że jak już te, też ten, ten YouTube czy, czy Instagram wiedzą, że ty możesz dać hajs za, za post, to czemu miałbyś go nie dać następnym razem? Więc były, były kiedyś, no krążyły takie wieści. Nie wiem, na ile się to w tym momencie, na ile jest to prawdziwe. Nie mam doświadczenia na, na ten moment żadnego z, z dopalaniem treści. Natomiast nie jest to, na, na, na YouTubie też nie.
No ja na YouTubie nie dopalałem nigdy.
Ale przy, przy lokowaniach na Instagramie bardzo często firmy o to proszą.
Ja na Facebooku kiedyś, tak, na Instagramie kiedyś dopalałem i na TikToku kiedyś dopalałem, ale to też nie ja to robiłem, nie ja płaciłem, tylko firma po prostu, z którą robiłem deala, nie?
Nie, nie, to firma. Ja mówię, że firma to, to robi. Tak.
Który był postem normalnym, sponsorowanym.
Ale ten materiał Murcix też był sponsorowany. On miał klienta, więc kto wie, czy to nie klient na przykład prosił o to, żeby ten film został.
No tak, ale ona mówi, że ona nie ma pojęcia o tym, ona nic nie wie o tym, ona będzie to wyjaśniała z siecią partnerską i że ona sama tego nie dopalała na pewno.
No to ona tego nie dopalała, dopalił to klient, a umowę na przykład negocjował menadżer z jej agencji.
Ja tylko dodam,
I ona może nie mieć o tym pojęcia, bo na przykład nie sprawdza swoich umów.
może nie mieć. Ja tylko dodam, że Murcix niedawno pisała do mnie na Instagramie, bo chciała mnie zaprosić do domu, że tworzy nowy dom, nową ekipę i chciała mnie zaprosić do domu i powiedziała, że Ola i Tymon też są mile widziani. I ja jej odpisałem, że czy to będzie dom Murcix X X, ha, ha, ha. I że nie, to pewnie Yoshi napisał. <laughs> Myślałem, że to Yoshi napisał, a dzisiaj wrzuciła, wczoraj wrzuciła film, że ona, zapytałam stu influencerów, czy...
A to ona naprawdę była.
Tak, to ona naprawdę była.
Okej.
Ale nie wrzuciła mnie do filmu.
I to jest chamstwo. To jest chamstwo. To ja odkryłem całą y, ustawkę za tym będącą i, i ten... I, I mnie nie wrzucili do filmu. Teraz w ogóle te filmy, co chwilę jest, zapytałem stu influencerów czy coś tam, zapytałem coś tam, coś tam, coś tam.
No.
One za chwilę przestaną być popularne, dosyć szybko się wypalą, bo już za dużo tych pytań jest, za dużo tych filmów się pojawia. E, nie wiem, czy dalej będzie popularny, ale podejrzewam, że tak. Dawid Kwiatkowski, chociaż już nie uwielbiany przez e, panie oglądające T V P, e, ponieważ Dawid Kwiatkowski odchodzi z T V P. Znaczy ja nie jestem pewien, czy on całkowicie odchodzi z T V P, na pewno odchodzi z The Voice Kids, czyli z odłamu Voice of Poland, w którym to dzieciaki występują. No i za jego jakby zniknięciem z tego formatu nie kryje się ani żadna ideologia, ani jakieś niesnaski związane z T V P, jak to było w przypadku Nergala czy tam Piaska. Kryje się po prostu to, że Dawid powiedział we wzruszającym wpisie, że kiedy zaczął przygodę sześć lat temu z tym fotelem jurora, to kiedy zasiadał na nim teraz, w tej ostatniej edycji, to stwierdził, że czuje, że to już jest ostatni raz, że on musi jakby odpuścić, pójść dalej, pójść inną drogą, nie dać satysfakcji wrogom.
Mhm.
E, bo może nawet nie tyle, że się wypala, tylko chciałby wziąć udział w, w swoich projektach muzycznych w stu procentach, a nie mógłby tego robić, gdyby, bo też nie, bo nie chciałby tego robić na pół gwizdka, żeby tym dzieciakom po prostu, które są w jego drużynie, żeby miało jak najlepiej, nie?
Dalej był jurorem. Może też nie chciał być już z T V P związany.
Może też nie chciał być z T V P związany, kto wie, kto wie, bo to, to różnie bywa. Nie wiem, czy Dawid wie, co tam się w T V P dzieje, ale...
Słuchaj, Maryla Rodowicz odeszła, to czas najwyższy na Kwiatkowskiego również.
Ale myślisz, że wtedy zrobią razem duet?
Oni zrobią raz jeszcze duet. To jest mój ulubiony duet w ogóle, jaki kiedykolwiek pojawił się w branży muzycznej.
Czekaj, jak to idzie? A, czekaj. Tell me something, girl.
A on strasznie nisko to śpiewa.
Tell me something, girl. <laughs> Jest Dawid Kwiatkowski z Marylą Rodowicz. Słuchajcie, nie puścimy wam, bo prawa autorskie wejdą, ale chcę tylko pokazać, e, jak on na nią patrzy, a jak ona na niego. <laughs> Mhm, mhm.
Podoba mi się, że oni tak trochę grają, że pomimo, że to jest pytanie na śniadanie i to jest telewizja i w ogóle to oni trochę klip robią tutaj.
Trochę tak, no to jest to, jest to tak.
Jest wzruszające, wzruszające. I ta Maryla taka zawstydzona, kiedy on ją tam wywołuje, wiecie, no...
Taka dzierlatka po prostu.
Gwiazda się rodzi po prostu, gwiazda się rodzi.
Gwiazda się rodzi na naszych oczach. E, do, dosłownie, moi drodzy. Caroline Derpieński. E, jeżeli mowa o gwiazdach, które się rodzą na naszych oczach.
Ona jest tak bardzo, to jest bardzo długi poród, bardzo bolesny,
Bardzo, oj, bardzo bolesny poród.
długi.
Połóg, poród, odcinanie pępowiny. Tam jeszcze nie jest odcięta ta pępowina, nie wiadomo kto za tym stoi, szczerze mówiąc.
Może ktoś jej odgryzie na przykład tę pępowinę.
Słuchajcie, W ciągu ostatniego miesiąca Caroline Derpieński była na ustach wszystkich, czy to Pudelek, czy Super Expressy, ze, ze względu na swoje kontrowersyjne, dziwne, bardzo czasami nielogiczne wręcz wypowiedzi, bardzo takie mm, prowokacyjne.
Te wypowiedzi są po to, żebyśmy właśnie na przykład my siedzieli teraz i o tym gadali.
Tak, tak. E, My nie będziemy tutaj jakby, znaczy wiadomo, że do, stop making stupid people famous, wiadomo, że tak, zresztą o tym też napisał troszkę Kuba Wątor, który napisał, że nie zrobi o niej artykułu, żeby już więcej nie nakręcać jej fejmu, ale zrobił po prostu cały wpis na Twitterze i z takim troszeczkę rzutem, że wy już nic nie mówcie na ten temat, <laughs> skoro ja już powiedziałem. Ale to jest, to jest też klasyczne podejście, bo ja to rozumiem. Ja to rozumiem, że im częściej o kimś mówimy, im bardziej, tym więcej tego fejmu dostarczamy. Natomiast jednak dobrze jest ludzi uświadomić, że istnieją takie twory, takie byty. I nie tylko Kuba Wątor się tym zajął, zajął się tem, też tym Wojtek Kardyś i zajął się też Jacek Gadzinowski. Zresztą Jacek Gadzinowski nawet przytaczał gdzieś tutaj mojego screena. A, bo Wojtek Przeździecki, oj Wojtek napisał, chyba jeden projekt zaszedł za daleko, a ja Caroline Derpi- Derpiński <laughs> pewnie. Bo tak wywnioskowałem, że być może ta wypowiedź Wojtka jest związana właśnie z tym, albo on to robi specjalnie też prowokacyjnie, no bo wiadomo, że tam był ten Ludwiczek, były te różne rzeczy, V I P Brosi i tak dalej, i tak dalej. W każdym razie Caroline Derpieński no jest osobą, która nie pojawiła się znikąd, bo próbuje swoich sił już od dawna w tym poletku show biznesowym.
Tak, na przykład w pięknym klipie Disco Polo, piosenki Kukurydza, gdzie y, jakże zacna postać Kruszwila wsuwa jej kukurydzę w usta.
E, tak, i też pojawiła się w, we wspomnianym chyba pytaniu na śniadanie, tak mi się wydaje, gdzie w jakiejś śniadaniówce na pewno, e, gdzie pokazywała, jak ostrzyknąć sobie usta, że była modelką do ostrzykiwania ust. No generalnie później się pojawiała w mniejszych lub większych reklamach i nagle pstryk zniknęła i została gwiazdą Victoria's Secret, kurwa, przyjaciółką Kim Kardashian i, e, no i też osobą, o którą się zabijają tam w Stanach Zjednoczonych, żeby była na okładce albo w afrykańskim Playboyu, <laughs> żeby było.
Z tym, że, z tym, że żaden z tych tytułów nie jest prawdziwy i nie istnieje.
Nie istnieje. Rzeczą, którą Wojtek Kardyś zauważył, to sprawdził, jak to wygląda z jej lajkami pod postami i pod każdym postem jest mniej więcej ta sama e, liczba lajków, czyli około sto tysięcy i też około trzystu komentarzy. No tutaj się różnią akurat nie, niektóre posty, że jest więcej, ale że praktycznie każdy post ma e, identyczną ilość lajków. I też sprawdził, że za sto tysięcy lajków na Instagramie wystarczy zapłacić dwieście osiemdziesiąt dolców. No i masz taką inwestycję. No co post wrzucasz dwieście osiemdziesiąt dolarów, czyli ponad tysiąc złotych, nie?
Ale ona też nie jest żadną modelką, bo co chwilę jest, że jest jedną z najbardziej rozchwytywanych modelek. Gdzie ja się pytam? W którym uniwersum ona jest tą rozchwytywaną modelką?
No nigdzie nie jest.
Bo na pewno nie w żadnym high fashion.
Tak, więc no to, co ona, to co widzicie, to jest, to, to jest takie budowanie sobie amerykańskiego snu, tak mi się wydaje. Zresztą tutaj z kolei wrzucał Kuba Wątor. Ona miała sesję, a właściwie wywiad z Brianem Coxem, czyli z Loganem Royem zrobiła, gdzie on ją zapytał, czy ta willa jest twoja, bo poszli do takiej luksusowej willi. Odpowiedziała mu, że mam kilka domów, ale ten akurat wynająłem specjalnie na twój przyjazd. Odpowiada wyraźnie zakłopotana dziewczyna. Tymczasem Polki i Polacy mieszkający w Miami twierdzą, że historia o bogactwie willi i luksusach U S A są bujdą. Karolina ma mieszkać na obrzeżach Miami w niewielkim, dość kiepsko wyposażonym mieszkanku. Cox podsumowuje odcinek. Cóż, ta historia miała być amerykańskim snem, ale jest chyba tylko iluzją amerykańskiego snu. E, fuck off jeszcze <laughs> powinien dodać jako Logan Roy. <laughs> Szczególnie to, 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 to by pasowało. No i też doszli, e, że kto za tym stoi. Milena Gołda, która jest jej menadżerką i która jest też wróżką. I to jest jej menadżerka.
A, to jest jej menadżerka.
Tak, to jest jej menadżerka. Milena Gołda.
Bardzo smaczne nazwisko.
No tak, więc, więc słuchajcie, no jeżeli położycie na gówno złoty papierek, to dalej będzie gówno.
Bardzo. Lubię Gołdę.
Więc nieważne, co robicie, w jaki sposób robicie, nie da się tego przykryć blichtrem, bo oszustwo to jest oszustwo i y, nawet jeżeli to jest eksperyment społeczny, jak to zaraz ktoś może właśnie wyskoczyć i powiedzieć, haha, nabraliście się, bo chodziło o to, żebyśmy stworzyli celebrytkę z niczego, no to jest to jednak, y, ja pierdolę, mieliśmy eksperymenty społeczne przy Grażynie Żarko, a teraz to już jest raczej szukanie sobie samemu na siłę, tworzenie z kogoś influencerów, kto potem tym influencerem zostaje, niestety.
Właśnie chciałam powiedzieć, że wiesz, eksperyment eksperymentem, zawsze można nieudaną e, taką próbę zaistnienia w ten sposób e, nazwać, a jak się uda, no to się uda.
No to się uda. Więc e, słuchajcie, no jakby jeżeli chcecie sobie, gadajcie o niej, róbcie sobie co tam chcecie.
Sami o niej teraz gadamy.
No dlatego mówię, e, że jeżeli chcecie, my wam niczego tutaj nie zabronimy. No po prostu tak to wygląda. Jest taka postać i mieliśmy mnóstwo różnego typu postaci w dziejach, e, które w ten sposób budowały swoją karierę i na pewno nie jest to ostatnia, zdecydowanie. A my, jak widzicie, w ogóle jesteśmy w nowym studiu, <laughs> które jest w garderobie. <laughs> Jesteśmy w szafie właściwie, można powiedzieć.
Dokładnie tak.
Jesteśmy w garderobie, tutaj sobie to rozłożyliśmy. Nie wiem, czy ten parawan zostanie, czy coś będziemy tutaj zmieniali.
Na razie mamy ten parawan, bo nie mamy, nie mamy innej możliwości po prostu wstawienia tutaj czegoś innego, bo nam ścianka zgniła, ale to już o tym wam mówiłam, spleśniała.
Na razie tak roboczo to zrobiliśmy. Ale za to są niespleśniałe plotki i rzeczy, moi drodzy.
Plotki i rzeczy, tak się nazywa ten, ten fragment.
Tytuły z...
Plotki i rzeczy.
Tytuły z tych, z magazynów, proszę bardzo. Julia Wieniawa migdali się z Nikodemem Rozbickim na parkingu po imprezie L. Zrobiło się gorąco.
<laughs> Migdali się. Ja jestem ciekaw, czy oni tam wrzucają, że ktoś tam bierze te synonimy i sobie po prostu sprawdza w słowniku synonimów, jak jest całować się. Migdalić, lizać, pójść w ślimaka. <laughs> Właśnie, Julia Wieniawa poszła w śli- ślimaka z Nikodemem Rozbickim.
Oni w Google to wpisują po prostu.
No pewnie tak, no. <laughs> Raczej wątpię, żeby używali książki. Były prezes Legii Warszawa ciepło o Annie Lewandowskiej. Walczy tylko o to, by pokazano jej torebkę. Kurwa wstyd. Jaki ironiczny tytuł w ogóle.
To Leśnodorski.
Taki... Tak, tak, Leśnodorski oczywiście, ale taki przewrotny ten tytuł, bo tam potem jest napisane, że on niemiło o niej się wypowiada, więc tutaj ciepło, mogli to w cudzysłów wsadzić, nie? To, to by było wtedy bardziej takie logiczne.
Mhm. Tak, tak, bo tak to mylące jest.
Jest mylące, oszustwo. Met Gala dwa tysiące dwadzieścia trzy. Karaluch skradł show Rihannie, ale zaraz uwaga, jest lepiej. To właśnie Pedro Pascal skradł show.
<laughs> Czyli to on jest karaluchem.
<laughs> On jest tym karaluchem, słuchajcie.
Pedro Pascal. Może on przyszedł tak jak część, część gości była za koty przebrana. Jeżeli chodzi o Met Galę, to zapraszam was do mnie na kanał, bo tam z Maćkiem będziemy omawiać właśnie stroje z Met, z Met Gali. No, te wybrane, lepsze, gorsze, średnie.
Lepsze, gorsze, najlepsze. Pa- Kar-
Pedro Pascala, Karalucha i kota.
Pedro Karaczan. On teraz zmienia sobie e, Cockroachan.
Kakroczyn. Kakroczyn.
E, więc jest to śmie- dwa śmieszne tytuły obok siebie. Etiennette Wiśniewska żyje bez chrztu i komunii. Zdradziła, co myśli o decyzji rodziców.
Da się tak żyć?
Nie da się tak żyć bez chrztu i komunii. To jest w Polsce niegodne, niegodne.
Ale to jest, ja, ja nie wiedziałam, że to jest możliwe w ogóle. Że się oddychać da.
No da się, da się, jak się okazuje. I jeszcze jedna rzecz.
Boże.
Magda Gessler została uznana za Rosjankę. Wybuchł międzynarodowy skandal. <laughs> Ja się nie dziwię. Nasze dobro narodowe tak potraktować?
Słuchaj, ile razy zostaliśmy wzięci za Rosjan? Nie zliczymy tej ilości.
Słuchaj, gdybym zobaczył Magdę Gessler w jakimś kurorcie, kurwa, nadmorskim, od razu bym pomyślał, że to jest Rosjanka.
Mówiącą po polsku, tak.
Znaczy, gdybym nie znał polskiego, nie? Tylko bym, wiesz, był jakimś obcokrajowcem.
No, mówię, mówiącą po polsku, więc słyszysz ten język, który jednak kojarzy się dosyć mocno.
Totalnie bym pomyślał, bardzo nam przykro, e, pani Magdo.
Zresztą, moi drodzy, podejrzewam, że wiele razy za granicą brali was również, kiedy mówiliście po polsku do siebie za Rosjan.
No, najczęściej jest, kiedy zaczynamy mówić po polsku w jakimś sklepie, to zaczyna za nami chodzić jeden gość <laughs> i patrzy nam na ręce.
Nie.
Tak, tak. No ja nie mówię o takich zwykłych sklepach, ale mówię o takich właśnie high fashion, jak chodzimy do Balmain, do Balenciaga.
Maciek jest stałym bywalcem Balenciagi.
Gaci.
Balenciagi Shop.
Poproszę parę gaci.
Jak tak Maciek mówi, to ja się nie dziwię, że za nim ktoś chodzi.
Gucci by Gucci. E, dobrze, to wszystko, co mieliśmy do zaoferowania dzisiaj. My się żegnamy i zapraszamy na papiery rozwodowe podcast w poniedziałek o godzinie szesnastej.
Dziękujemy.
Będą tematy maturalne, zdradzimy wam wszystko.
To powiemy wam, jakie będą tematy, tak. I
Że już się skończ, kończą. Dobra.
powiemy wam, jakie, jest, jakie były prawidłowe odpowiedzi.
Pa!